Dzień dobry, nazywam się Tomasz Nowak. Zawodowo działam jako agent nieruchomości i prowadzę swoją agencję nieruchomości Nowak Estate w Krakowie. Pomagam swoim klientom sprzedawać i kupować domy, mieszkania, działki. I zawsze moimi klientami są dorośli. A przecież w tych mieszkaniach czy domach bardzo często mieszkają dzieci, które mają swoje upodobania i przyzwyczajenia. Dzieci lubią się bawić, mają swoje zainteresowania specyficzne i oczywiście potrzebują do tego odpowiedniej przestrzeni. I na pewno nieraz chciałyby wspólnie z rodzicami zdecydować o tym, który dom czy mieszkanie właśnie kupują. I na pewno nieraz chciałyby zdecydować, jak ten dom wyglądałby w środku i w co byłby wyposażony. W związku z tym postanowiłem oddać głos dzieciom i zapytać ich, co one w ogóle sądzą o nieruchomościach. Ja też się trochę, powiem Ci, stresuję, Adam, wiesz?
Nie, to się akurat tak nie stresuję.
Tak?
Nie ma się czym stresować.
Dziękuję Ci, pociesz mnie, dobra? Jezu, jesteś super facet. Od razu mi lepiej. Z dzisiejszego spotkania cieszę się wyjątkowo, ponieważ mój gość podziela tą samą pasję co ja. A mianowicie gra w squasha, którego ja uwielbiam i od wielu lat w niego gram. Mój gość również uwielbia czytać książki. I jedną z najbardziej ulubionych jego książek jest o znanym czarodzieju. Sami wiecie, która. Tak? A resztę opowie nam sam. Witam Adama. Cześć, Adam.
Cześć.
Piąteczka. Powiedz mi, ile masz lat?
9.
9. Czy coś więcej mógłbyś powiedzieć o swoich zainteresowaniach? Bo mnie najbardziej ten squash w ogóle kręci. Jak długo już grasz?
1 rok i parę miesięcy? Coś takiego.
Wow. To wymagający sport.
No fajny jest, ale też wymagający trochę, ale prosty jest, jak się już na przykład nauczysz grać.
Tak? A co jest najważniejsze w squashu, żeby być, wiesz, skutecznym i dobrym i zwyciężać?
Robić wykroki, dobre zamachy, wracać na środek kortu i patrzeć się, gdzie jest piłka.
Mhm. Właśnie, taka mała, czarna, prawda?
Tak.
I ona niestety dosyć szybko lata.
Tak.
Tak na korcie. A kondycja jest ważna w tym sporcie?
Tak, bardzo jest ważne.
No pewnie, tak. To w zasadzie większość gry to jest w sprincie.
No w sumie tak.
No. A co z książkami? Powiedz mi, dlaczego ten Harry Potter tak ciebie interesuje?
Bo można się na przykład bardzo dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć z tej książki i jest bardzo wciągająca, dużo przygód.
A pamiętasz jakąś taką historię szczególnie, która ci utkwiła w pamięci z Harry'ego Pottera?
O No, jak o takim wilkołaku, to takim profesorze z Hogwartu, który był wilkołakiem i miał takie wejście, że jak się dotknęło takiego drzewa, to ono po prostu było od razu sparaliżowane.
Mhm. Mhm.
Można było wejść pod korzeniami do takiego tunelu i tam się szło po taki tunel i potem było się w takim domku i tam właśnie ten profesor przeżywał swoją, jak był dzieckiem i był w tej szkole, on właśnie przeżywał swoje bycie wilkołakiem, bo był niebezpieczny.
Wow, to przerażająca historia. W ogóle. Niektórzy się boją tych książek.
I raz na miesiąc po prostu chodził sobie do tego domku, jak była pełnia księżyca i wtedy się tam wyżywał.
Rozumiem. Nie wiem, czy chciałbym teraz przeczytać o tym. A przejdźmy do naszego głównego tematu, bo jak wiesz, mamy dzisiaj rozmawiać w ogóle o nieruchomościach. W ogóle słyszałeś o takim słowie?
Tak. Tak.
Co to są w ogóle nieruchomości, twoim zdaniem?
Działki, mieszkania w kamienicach, mieszkania w blokach, domy na przykład,
Mhm. Mhm.
albo czasami nawet statki.
Nawet statki. No. A słuchaj, a jak myślimy o mieszkaniu czy o domu, czy w ogóle to jest w ogóle trudne, żeby mieć dom albo mieszkanie? Co trzeba w ogóle mieć?
Pieniądze.
Pieniądze. Tak bałem się, że o tym powiesz. Dużo czy mało?
Dużo.
Dużo. Pewnie im większy dom, tym więcej pieniędzy.
Tak.
No właśnie. A gdybyś na przykład chciał kupić sobie dom, to na co chciałbyś, to na co zwróciłbyś uwagę? Co byłoby ważne?
Czy dom jest ładny? Czy dom jest wystarczający do moich gabarytów rzeczy i różnych rzeczy?
Mhm. Mhm.
Czy wygodnie mi się w nim mieszka?
Tak. A jakbyś chciał na przykład sprzedać dom albo mieszkanie, powiedzmy mieszkanie, tak?
No.
To jakbyś się do tego zabrał? W ogóle co trzeba zrobić, żeby sprzedać mieszkanie?
Żeby sprzedać mieszkanie, trzeba pójść do firmy takiej specjalnej.
Mhm.
I oni tam już pomagają, wszystko mówią co po kolei.
Okej. A wiesz, jak się nazywa taka firma?
Firma od nieruchomości.
Od nieruchomości, tak. A dokładnie Agencja Nieruchomości. Ja się właśnie tym zajmuję. Tak. A czy zechciałbyś mi powiedzieć, jakie miejsce teraz w swoim domu lubisz najbardziej?
Mój pokój.
Serio? Tak? A co tam w nim najbardziej lubisz robić?
Bawić się klockami Lego.
No myślałem, że powiesz, że uczyć. Nie, żartuję.
No, czyli też na przykład odrobić zadanie domowe sobie przy biurku.
No. Mhm.
No i książki czytam w łóżku.
No tak. Oprócz Harry'ego Pottera masz jeszcze jakieś takie książki, które szczególnie lubisz?
Jedną taką przeczytałem lekturę, to była szkolna, Dzieci z Bullerbyn, no ona była super.
Mhm. Wow. A dlaczego ta historia tak ci się spodobała?
Ona jest o przyjaźni.
No, to ważna rzecz w życiu, prawda?
Tak.
No, też tak uważam. Warto mieć przyjaciół.
A sprzątasz w domu czasami?
Czasami pomagam mamie.
Tak? Kto sprząta twój pokój? Ty czy mama?
Czasami ścieram skórze, ale mama też mi pomaga.
No.
Znaczy, mama głównie.
Ale też się angażujesz w to? Trochę, trochę.
Trochę.
No dobrze, niedługo będzie więcej. Słuchaj, a jakbyś teraz pomyślał o tym, gdzie chciałbyś kiedyś mieszkać? To jakie to byłoby miejsce? Masz jakieś takie właśnie w domu, w tym, w którym jesteś, tak?
W domu. No, może w innym. Bo są różne bardzo piękne domy.
A, no, ale powiedzmy, nie wiem, w górach, w mieście, nad morzem.
Nad morzem.
Nad morzem? Tak? Na samej plaży pewnie.
Tak.
Tak? Można by od razu z domu wskoczyć do morza. A gdybyś teraz na przykład miał zaprojektować swój dom albo mieszkanie i mógłbyś tam dać wszystko, co tylko sobie zamarzysz, to co chciałbyś, żeby było w tym domu?
Dużo miejsc dla psów.
Dla psów, tak?
Ja bym cały plac zabaw dla psów.
Ile miejsca? Naprawdę? Super. A co jeszcze?
Pokój mój, kuchnia, no na pewno toaleta, bo to się przyda.
Tak, toaleta się w domu przydaje, zgadzam się. Kuchnia też.
No kuchnia też się przyda.
No.
Pokoje różne.
No.
Jakąś małą szafkę biblioteczną.
Mhm.
Salon. No i tyle chyba.
A z takich rzeczy do zabawy w ogóle. Czy jeszcze coś byś potrzebował oprócz swojego pokoju?
No wszystko, co jest potrzebne. Wszystko, co jest w moim domu, bym zabrał ze sobą.
A myślisz, że to byłby dobry pomysł, żeby mieć kort do squasha w domu?
Tak.
Wow, tak czułem, że to w ogóle cię poruszy. Kort do squasha i małe boisko do piłki, takiego orlika.
Dokładnie.
Tak, wtedy nie musiałbyś nigdzie jeździć, tylko miałbyś na miejscu swoje aktywności. A w ogóle twoim zdaniem dom to jest ważna rzecz w życiu człowieka?
Bardzo ważne.
Dlaczego?
Bo to jest jakby takie nasze miejsce, gdzie możemy odpoczywać, spać i właściwie cały, cały czas w nim spędzamy, jeżeli na przykład gdzieś nie wychodzimy, bo poza wyjściami to praktycznie cały czas jesteśmy w domu.
Mhm. Mhm.
Po prostu potrzebujemy domu do życia.
Do życia, rozumiem, tak? No tak, i wcześniej wspomniałeś o przyjaźni. No to pewnie też warto mieć w tym domu kogoś, z kim człowiek się dobrze czuje, prawda?
Tak.
Właśnie, to jest takie miejsce bezpieczne, do którego się po prostu wraca.
Tak.
Tak? Czy jeszcze jest coś, co fajnie ci się kojarzy właśnie z domem albo z mieszkaniem, czym chciałbyś się może podzielić tutaj podczas tej naszej rozmowy?
Że w domu się czuję zawsze bezpiecznie.
Właśnie, to jest takie miejsce, gdzie czujemy się bezpiecznie, które jest nasze i Możemy do niego wracać.
Tak. I się zastanowię. Dom to jest takie... Ciężko po prostu na to powiedzieć. Jak...
Okay. W każdym razie ważne miejsce dla człowieka w życiu.
Tak.
Tak. Adam, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To było bardzo przyjemne spotkanie. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.